Szczęść Boże, moi drodzy. Z Jezusem idę przez cały dzień. Kochani, każdy nowy poranek to dar od Boga. Możliwość rozpoczęcia na nowo. Szansa na doświadczenie Jego miłości w każdej chwili naszego życia. Gdy otwieramy oczy po nocnym odpoczynku, możemy uczynić świadomy wybór. Iść przez ten dzień z Jezusem u boku. Nie jesteśmy sami. W radościach i w trudnościach, w pracy i w odpoczynku, w spotkaniach z ludźmi, w chwilach samotności. Chrystus kroczy z nami. Jego obecność przemienia zwyczajne czynności w modlitwę, trudności w szansę wzrostu, a każde spotkanie w okazję do dzielenia się miłością. Niech te słowa modlitwy i błogosławieństwa pomogą nam rozpocząć każdy dzień w świadomości Bożej obecności i z sercem otwartym na Jego prowadzenie. Zapraszam do wspólnej porannej modlitwy. Uczyńmy znak krzyża. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, dziękuję Ci za dar nowego dnia, za oddech w moich płucach, za bicie mojego serca. Oddaję Ci ten dzień, każdą godzinę, każdą chwilę. Idź ze mną przez wszystkie drogi, które dziś przejdę. Prowadź mnie swoim duchem, oświecaj mój umysł swoją mądrością. Napełniaj moje serce swoją miłością. Niech moje ręce będą Twoimi rękami, moje słowa echem Twojego słowa, a moje czyny świadectwem Twojej obecności. Amen. Bracia i siostry, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Niech Ojciec Niebieski otacza Was swoją opiekuńczą miłością i napełnia wasze serca pokojem. Niech Jezus Chrystus idzie z wami przez cały ten dzień, umacniając was w każdym trudzie i rozjaśniając każdą ciemność. Niech Duch Święty was prowadzi, inspiruje i obdarza mądrością we wszystkich decyzjach.
A wy powtarzajcie z wiarą. Dziś jestem błogosławiony i miłowany przez Boga. Nie jestem sam. Jezus idzie ze mną. Mam w sobie siłę Ducha Świętego. Ten dzień należy do Pana i będzie dobry. Niosę pokój, miłość i światło wszystkim, których spotkam. Bóg prowadzi moje kroki i otwiera przede mną dobre drogi. Jestem narzędziem Bożego błogosławieństwa dla świata. Idźcie w pokoju i niech Pan będzie z wami. Amen.
Cisza płynie jak rzeka w ciemności, dotyk wiatru na mojej skórze. Każda chwila oddycha tęsknotą. Duchu Święty, módl się w moim sercu. Niech Twój szept prowadzi mnie. Złote światło przebija mgłę, kroki niepewne w ślad za Tobą. Nadzieja śpiewa, choć łamie się głos. Duchu Święty, módl się w moim sercu. Niech Twój szept prowadzi mnie. Niech każdy oddech stanie się modlitwą. Niech każdy cień rozjaśni Twoja łaska. Ziemia cicha, serce drży. Ty jesteś blisko.
Duchu Święty, módl się w moim sercu. Niech Twój szept prowadzi mnie.